Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy reagować na moje stare, niepubliczne filmy i od razu mówię wam, żebyście nie umarli z cringe'u, bo te filmy są trochę cringe'owe. I zapraszam was na moją grupę na Roblox i na mojego Discorda, linki macie w opisie. No to co, i zaczynamy. I teraz będzie pierwszy filmik, który się nazywa Brookhaven 1 z moją siostrą. No dobra.
Elo widzowie, ja nazywam się
Jezus Maria, jaki ja wtedy miałam głos, to jest nienormalne. Jezus Maria, jak ja mam to komentować, to naprawdę bez komentarza.
Oczywiście to jest moja siostra.
No fajnie wiedzieć, że to jest moja siostra i fajnie wiedzieć, że to nagrywasz.
Jej! Jej, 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 jej,
Czemu ja się tak wydarłam?
jej!
Mam nadzieję, że tego nie słyszeli moi sąsiedzi teraz, bo jak to usłyszeli, to będzie niefajnie.
Witam.
Jakie weekend? Boże święty.
A ja dopiero to jest mój pierwszy. Kto tutaj zgasił światło?
No może to byłaś ty przed filmem.
Jest siostra, ja jadę.
A gdzie?
Nara. Nara. Widzowie, tak w ogóle to jest pierwszy odcinek w ogóle.
Już to mówiłaś po raz piąty.
No ale ja kieruję.
Mam pytanie, po co ja włączyłam te takie migawki z tym dźwiękiem? Dobra, no może bez dźwięku. Po co ja włączyłam to coś, skoro nawet... Ja nie jestem policjantką, przez cały film jestem mała pewnie. Serio, ja przejechałam 500 metrów, żeby wysiąść w połowie.
No tak. Słuchaj, zatłuczę se. Opis, opis,
Jeszcze ta cringe'owa muzyka.
opis, opis. Słuchaj, ktoś jest koło naszego domu. Chodź i zbanuj.
Widzowie, czemu ja w ogóle wtedy miałam taki głos, taki... Siemka widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy coś tam, na przykład takie coś, nie? Normalnie to jest takie... nienormalne. Aha, tutaj teraz będzie to banowanie. Co się ze mną stało? Idealny moment, widzowie, jestem goła.
Tak za 10 minut.
I ta cringe'owa twarz.
Stycznia, wtorek,
Co tak robi tam w tym tle?
Wtorek, 8. A.
Wtorek 17:30 jakiś filmik? Chyba siostra tak mówiła.
Siostra, gdzie jest coś tęczowego?
Gdzieś na pewno. Wyszukaj sobie Rainbow.
Albo nie, w sumie nie będę na tęczowo. Będę się ubiorę
No, ale jesteś na tęczowo kobieto. Więc... No co to jest? Nie jest na tęczowo. Włosy ma tęczowe. Ubranie ma tęczowe. To też ma w kolorach tęczy. No nie wierzę.
jak chcę. Siostra, co mogę założyć? Będę ubrana jakoś słodko.
No nie widać, żebyś była ubrana słodko.
Siostra, co jest takie słodkie?
Ty. I moi ukochani widzowie jesteście słodcy. O, właśnie ominęłaś coś słodkiego.
Będę ubrana jakoś słodko. Siostra, co jest takie słodkie?
Właśnie ominęłaś, tutaj jest takie piękne, słodkie coś, o. Tutaj jest takie piękne, ładne i fioletowe dynia. To jest na pewno słodkie. Słodkie. Dobra, widzowie, i ten film, no jak ja bym to miała skomentować, to no... Zostawię to może bez komentarza, ale coś powiem na ten temat. Po prostu masakra. Jaki ja wtedy miałam głosik, normalnie taki... Widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy tak... Nawet nie miałam mikrofonu, więc mnie w ogóle nie było słychać. Masakra. Okej, widzowie, i kolejny filmik to będzie jakiś Toca Life World. Dobra, i 30 maja 2022. Uuu. Czemu? Czekajcie. Czemu ja nie wyciszyłam tego? Bo mnie tutaj prawie w ogóle nie słychać. Ta takie tin, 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 a ja takie... Dzisiaj będziemy nagrywać odcinek takie, nie? Boże, to jest takie nienormalne.
I dzisiaj właśnie
Jezu, ja mnie tam w ogóle nie słychać. Jezus Maria.
będziemy robić, więc bardzo zapraszam.
Ja w ogóle nie rozumiem, co ty mówisz, więc nie mogę tego skomentować.
Okej, to jesteśmy.
O, wyciszyłam! Gratulacje dla mnie, gratki! Bratku, gratulacje sama dla mnie.
No w końcu.
No w końcu! Weź się nie ciećkaj.
A, no w końcu, no w końcu. To już jest nieważne, więc teraz wchodzimy. Ale mamo, te drzwi się zamknięte i pą!
Jak ona to zrobiła, że ona se zrobiła takie PUM i już jest w środku? Tak się da? To ja tak w domu muszę zrobić. Dobra, nie no, oczywiście widzowie żartuję, wy tak nie róbcie. Są tylko reakcje.
Kochanie, one są otwarte. Ale jestem
No właśnie, rodzice zawsze mają rację.
ślepa. Ta.
No tak, jesteś ślepa, bo kurde drzwi są otwarte.
Bardzo. Dobra, chodźcie. O, mamo, patrz, będziesz mogła chodzić do szkoły. Tutaj mamy kuchnię. O, cześć.
O Boże Święty, trochę się boję tego, co teraz będzie, bo ja trochę już podejrzałam ten filmik. Ja to lepiej troszkę ściszę, bo się wydrę.
Co tutaj robisz? No co, czekałam na was w tej nowej chacie.
W tej nowej chacie. Od kiedy te dzieciaki znają takie słowa?
Dobra. To popatrzcie, tutaj mamy już tak.
Bez komentarza. Zostawię to bez komentarza, po prostu. Czemu piekarnik jest otwarty w kuchni? Czemu to jest jakaś miotła, w sensie mop z gąbką?
O, patrzcie, mogę
Czy widzicie ten mop? Czemu temu mopowi brakuje? Co mu brakuje? No chyba brakuje mu tej miski takiej, żeby to wsadzić, nie?
sprzątać lekcje. Przestań.
Chce? Chce? Bo raczej chce. Ojciec naucz się gadać.
O, tam mamy jakieś owocki. A tu? A tutaj nie ma nic. Jeszcze
Pod zlewem nie ma nic, tam jest ciemność.
to zamkniemy. Tutaj mamy
Lody. Hehe, dawaj mi lody.
to. Może w tych jakieś kubeczki, kubek, kubek, kubek.
To jest ta sama szafa.
Nic.
To jest ta sama szafa. Jezus Maria, jaka ja głupia byłam. Może nie głupia, ale trochę taka... W mózgu miałam coś nie tak.
Co tutaj ręczniki robią
No ręczniki są w pracy chyba po to, żeby je wyprać, tak?
w praniu?
Co ręczniki robią w praniu? No ręczniki robią w praniu, może żeby je wyprać?
Dobra.
Niech ta moja główka trochę tam myśli.
Okej. Czemu ten odkurzacz jest włączony?
Bo może ktoś wcześniej sprzątał i go nie... i może zapomniał go wyłączyć.
Ci ludzie chyba nie umią. O.
Czemu po prostu... Ten dom jest dwupiętrowy. To czemu tutaj rodzice z dzieciakami śpią razem? W ogóle jakby jedna spadła, to od razu spada na tą drugą.
Jezus Maria! Jakbym ja tak zareagowała na mojego królika, to ja bym się nie dziwiła. Ale w bajce? Serio? Takie mamy pieska co najwyżej. Mamy pieska co najwyżej, a nie takie mamy. No wiecie.
Dobra,
One piszczą, a nie się cieszą.
dzieciaki, zostawcie tego psa. Ui, mamy nasze łóżko, mamy nasze
One śpią razem, to po co ten materac tam jest na dole? Przecież to jest łóżko. Nie rozumiem tej gry.
łóżko. Przestańcie.
Nie, nie przestaniemy, będziemy skakać po całym domu, będziemy wszystko rozrywać i będziemy robić wszystko, co jest nam zakazane.
Teraz idziemy do góry. Widzowie, więc widzimy się u góry.
Dobra.
Okej, dzieciaki, już dojechaliśmy.
Co tutaj robi kij golfowy?
<laughs> Jak ty tutaj zobaczyć?
Co?
<laughs> Jak ty tutaj zobaczyć?
Jak ty tutaj robisz?
Dzieciaki! <laughs>
Kij golfowy, ale śmieszne.
Ki, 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 bum, bum, bum. My name is
Szakalaka, szaka, bum, bum, bum.
boom, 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 boom. <laughs> Dobra, chodźcie. O, dzieciaki.
Wyciszyłam, wyciszyłam, wyciszyłam. Wyciszyłam, to jest 100% pewne, bo to jest radio, które gra, a mnie słychać. Oh my god.
Będziecie mogli się kąpać jak chcecie. Ui! Dobra, nieważne. O, ale wygodne.
Ale wygodne głupstwo. Polecam.
Dajcie mi usiąść. Nie.
A czy salon przypadkiem nie powinien być tam na dole w tym kącie, czy tu? A tam ja nie rozumiem tej gry.
A, B, C, D.
4, 8, 12, 18? Ile alfabet ma liter?
Przestańcie. Włączmy coś.
Wiadomości. Super.
Nic nie włączamy.
No nic nie włączamy, a proszę, leci sobie telewizor, tak? Ale byłam mądra.
Coś fajnego, no!
No ale ja, jak widać, telewizor już się was nie lubi i was się nie słucha, bo się wyłączył.
Dobra.
Mam pytanie, jest dzień. Czemu te zasłony są zasłonięte?
O.
Nie rozumiem tamtych czasów.
O. Nic, nic, nic. Czemu on nam prawie nic?
Dobra widzowie, jakbym miała skomentować ten film, to ten film jest głupi. Ten film jest głupi, zbyt wydzierający się i jest banalny do nagrania.
W ogóle, co się z nią stało? Czemu ona... Uj? Czemu ona takie... Masakra. Ostatni film przygotowałam najśmieszniejszy, jaki się da po prostu, bo to jest naprawdę mega śmieszne. Ja nie mogę się... To jest normalnie... Przez to się da tak podjarać, to jest taki cringe, normalnie masakra. Już sama myśl na to? Jest trochę taka... Nieważne. Co to jest? Czemu ja próbuję wejść do własnego domu, skoro ten dom jest otwarty? Ja, mamona, mamonka, mamonka robiona. Jeszcze nie skasowałam tego. Ja pindidi, jakie to jest głupie. Jeszcze raz. W ogóle, czemu jakaś typiara tutaj była ze mną? Patrzcie. To ktoś jest ze mną. Ktoś był ze mną i se tak nagle zniknął. Dzisiaj to by było tyle. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. I jak chcecie więcej właśnie takich filmów, na przykład właśnie z takich reakcji albo jakieś inne filmy, to piszcie w komentarzach i piszcie wasze niki. No i co, no i pa pa, życzę Wam miłego dzionka.
Like you, be strong to hold the powers of the sun.